Ja mam takie pytanie, czemu te obrazy są podpisane Dom w ogrodzie? Takie trzy znalazłem.
Jest wiele powodów, dla których malarze podpisują swoje, nadają tytuły. Są tacy, którzy w ogóle o to nie dbali i krytycy sztuki na przykład tytułowali, albo historycy, albo zwyczajowo usta-, u-, uznano, że jest to Dama z gronostajem albo Mona Lisa, tak? Na, natomiast są artyści, którzy zaczynali, na przykład Tadeusz Brzozowski nie, nie zaczął nigdy obrazu, jeżeli nie miał tytułu. On najpierw wymyślał tytuł, na przykład Dyrdy albo jakieś tam inne, takie śmieszne y, tytuły, y, i dopiero potem malował obraz. Y,
Witam wszystkich Państwa na otwarciu wystawy malarstwa Jerzego Tomali z Rzeszowa. Jak zwykle tutaj na początku występują uczniowie ze szkoły muzycznej Tomala, jak już mówiłem, z Rzeszowa.
a ponieważ y, mam to szczęście, że mam dostęp do płótna i farb, to, y, to, to co mi się gdzieś tam lęgnie, po prostu mogę y, pokazać na, na płótnie. A to jest dla mnie, tak jak zresztą dla każdego malarza, <clears throat> mało tego, dla każdego artysty, niezależnie od tego, jaki rodzaj sztuki uprawia, może to być malarstwo, poezja, literatura, film, teatr czy muzyka, jest to sposób komunikowania się ze światem. Wszyscy mamy taką potrzebę, żeby komunikować i na co dzień te potrzeby mamy zaspokajaną, a, ale są też y, y, takie myśli i takie y, rodzaje komunikatów, które dobrze byłoby y, z-, pozostawić po sobie, że tak powiem. Może y, no właśnie malarstwo daje nam mm, taką, taką możliwość. Jest to, co najważniejsze, jeszcze język uniwersalny, bo nie trzeba go tłumaczyć, na, nie, nie potrzeba tłumacza. Chociaż ktoś może powiedzieć, że czasem się spotykam, no to powiedz, co tu chciałeś powiedzieć, tak?
Żadny zdjęć, to nie może być. Ale ja nie, nie. Kasia ci mówiła, nie zdjęć.
Kiedy te obrazy były tworzone?
Aniu, masz!